Tu Sebek, Sebek yy, i teraz gramy yy, drugi odcinek z serii Gra z kolegą Filip.
Siemanko.
Yy, no i co? W poprzednim meczu wygrałem cztery dwa. Ja oczywiście ja miałem lepszą troszkę drużynkę, ale to będzie się zmienia. No to co? Yy, teraz ja zawsze będę grać, bo to tak będę.
Dobra.
No i co, Filip chyba pierwszy losujesz, nie?
Tak.
Jak zawsze, no to dobra. I start. Dwa. Jeden na, dwa na, trzy na, cztery na, pięć na. Byłeś we Francji, miałeś tego, Vanessa.
Ta.
No. Teraz ja. Start. Raz.
<laughs>
<laughs> A z jakim cudem? A! Ja mam jednego. O, mam przez raz.
Gramy, gramy.
O, pierwszy.
Ja Chile. Lol.
Te weź, dobra, ja wezmę białe. Nie ma, gramy.
Seria jest bardzo ciekawa, naprawdę mi się podoba.
Mi też. Yy, to pamiętajcie, żeby łapkać tą serię. O!
Tak więc możemy zaczynać.
Tak.
Neymar. Prawie jak Neymar.
Co? <laughs> Ale nudy. Już czuję, że to będzie mecz. Ma. Mecz. Mecz na szczycie, nie.
No.
Wszystkie podania za plecy. Plecy. Boże. Ja jestem zakręcony. Dzisiaj. Przyznaj, Filip, nie? Od szkoły, kurna, gadam jak powalony.
No.
No to co, może zacznijmy coś opowiadać, bo nie mogę wytrzymać.
<laughs> No to zacznij.
Ja?
No. Ja nie mam co.
No to co? Lajkujcie tą na pewno serię. Seria bardzo jest fajna. Jeśli chodzi o w ogóle wybieranie drużyn.
Tak, to jest, to jest po prostu chyba nowość na YouTubie związana z Fifą i takim losowym wybieraniem drużynek. Nie wiem, nie oglądałem jeszcze filmiku, gdzie by ktoś takie coś robił właśnie. I to jest bardzo ciekawe.
Z kolegą zwłaszcza, nie? No, chciałem tylko ci... A nagrywaliśmy wcześniej też tą serię. Nagrywaliśmy wcześniej tą serię i niestety nagrałem do góry nogami ją. A wtedy trafiłem na światową jedenastkę. A Filip trafił na Ruch Chorzów. Ale zgra... był mecz, wygrałem pięć jeden, pięć zero, ale że nagrałem do góry nogami, postanowiłem, że to będzie bez sensu wrzucać go na YouTube. A więc postanowiłem po dłuższej przerwie, bo mi się tego kamerka zepsuła. Musieliśmy pójść po nową.
No i po prostu troszkę dłuższa przerwa. Nie będzie H D, no bo po prostu... Znaczy ta stara działa oczywiście, dlatego... Tak poza tym, ja nie mam takiej kamerki takiej mega super odjechanej jakiejś, żeby nagrywać w H D, a więc nie denerwujcie się, jeśli nie macie filmów w H D. Yy, no bo co, no, no po prostu nie, po co mi, znaczy no zobaczymy.
Nie jesteśmy profesjonalnymi youtuberami.
Dokładnie. Yy, no to co, oglądajcie na pewno drogę po La Decimę. Dzisiaj miały się pojawić trzy odcinki, ale że mi się kamerka rozładowała, bo ja mam taką stacjonarną. Się rozładowuje za każdym razem praktycznie. No to musieliśmy troszkę poczekać, no i aż czekaliśmy dwie godziny. Przy okazji już jeden widz zagłosował na zawodnika z drogi do La Decimy.
Aj!
Trzy. Znaczy no trzy, no w znaczeniu trzeciego odcinku zagłosował i ten piłkarz nazywa się Ronaldo. A więc Ronaldo dostał jeden głos, Bale na razie ma dwa. No Filip, możesz coś dodać odnośnie jakichś błędów?
Nie, ja tam...
A, w La Decima. Wiecie, jaki jest atak Realu, wiecie, chyba.
B B C, bardzo znane chyba każdemu, kto się interesuje piłką nożną. Co ten bramkarz!
<laughs> Piętką. No tak, i te B B C jest pierwsze w topce bramek strzelonych. Pierwszy prowadzi Benzema sześć bramek, później Bale pięć bramek, a później Ronaldo. Ale z piętki zasunął, co?
<laughs>
Ale wybicie bramkarza profesjonalne.
No.
Vadis. Mi ta seria się bardzo podoba. I po prostu chyba dzisiaj nagramy jej troszkę więcej i troszkę będzie przerwy od La Decimy, ale La Decimę naprawdę nagram. Może na dwa takie odcinki tego zagram po prostu jedną La Decimę, po prostu, bo La Decimy będzie mało i chcę po prostu, w sumie nie wiem jak to zrobić. Na razie po prostu ta seria jest bardzo zabawna i po prostu chcę grać w tą serię jak najdłużej. I ta seria będzie się pojawiała albo co tydzień w środę, albo co dwa tygodnie w środę. Niestety ta seria, ale jeśli, jak, jeśli już będzie w środę, to już będą chyba cztery, nawet trzy odcinki, cztery, trzy odcinki.
No.
Po prostu, że nam się kamerka rozładowała, nie mogliśmy nagrywać przez te dwie godziny. I no i co? Neymar.
No my. <laughs>
Ej.
E. E.
Ja strzelę, zobaczysz. trzydzieści siedem metrów. To ma lepszą siłę.
Se możesz.
Jakbym trafił?
Nie wiem. O kurde. Seria jest bardzo ciekawa i bardzo zabawna, no.
Ło!
Oj. Nie wiem, czy tam się piłka...
No! Bramkarz to obronił!
A, bramkarz obronił. Ja myślałem, że to się jeszcze troszeczkę o słupek otarło.
No aha.
No ale jak widać, bramkarz obronił.
No i...
Ta na pewno.
Nie wiem, po co sędzia tak... Aha. Tak naprawdę przerywał tę akcję. Uuu!
Uuu!
No to mogło zaskoczyć bramkarza. A i teraz złe...
Aj, skręciłem na ciula.
No ale Sebek, Sebek też się myli.
Dobra, koniec będzie teraz. To wygląda jak Barcelona, nie? No zobacz wynik, tablicę wyników.
No.
Boże święty! Kim ja gram?
Ja ci kręcę!
I ja gram pół...
Mi się w ogóle guziczki mylą.
Ja mam półtora... Y, pół gwiazdki zespołu, a więc... Troszkę szacunku do mnie. Filip ma półtora. A więc jedna gwiazdka różnicy. Ja nic nie zmieniam, bo dobrze grają.
Ja też.
Nic nie zmieniałem w sumie. No chyba, że jakaś kontuzja. <clears throat> Szkoda, że tu nie gra prawdziwy Pizarro, nie? A u mnie nie gra prawdziwy Neymar.
No.
Są podobne nazwy. O! Widziałeś to?
No.
Jaki ty?
A.
Klepka. Aha. Z główki.
No co za obrona.
Chcę wylosować Ajax Amsterdam, albo nie Ajax. Aj. Czy może nie Ajax? Tylko Bayern, bo w Bayernie, jak wiecie, gra Milik. A Milik co huknął, będę jakoś nie dowolny. Ależ podanie ty. Filip jakiegoś nie wiedziałem, żeby mecz, mecz bardzo jakiś taki dziwny.
No.
Taki bez dreszczyku emocji.
Kibice nie pomagają.
Zbytnio. Och.
Se mogą teraz. Kurde.
Filip, yy, to cię później spytam po raz chyba dziesiąty, ale cię wciąż nie mogę spytać. Yy, poza wizją. O coś. Rudy sędzia. Oczywiście przeciwko rudym nic nie mamy, nie? Szłups. No tak, na pewno. Jaka piła! Nie wierzę! Neymar! Ja będę go tak nazywał Neymarem. Kontra Filipa.
Kurde no.
Ale żem zadryblował ty. Oszalałem.
Ja!
Lol, mam piłkę. Lol, już jej nie mam.
Nie.
Teraz może od bramki do bramki, no.
<laughs>
O, ale kontra.
Co jest?
<laughs> Ale rzucił to.
Ja cię kręcę!
Ooo.
Co za...
osiemdziesiąta minuta. Tu, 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 tu. Kontra. Tak. Ale ja drybluję, ty.
Co za... Nie.
O! Janek. Filip, to jest twoja szansa.
Wiem, wiem.
I cofnik mater.
Jaś.
Nie, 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 nie. Nie!
Co za drewno.
Dobra, szybka kontra.
Kurde. Wywalaj z tym ziutkiem.
dziewięćdziesiąta minuta. Tak kurna jest. Nie! Mój obrońca jest po prostu świetny.
Kurde.
Co to jest?
Ju. Nie. Mecz jest nudny jak flaki. Ja.
Tak! dwa zero w statystykach. Drugi odcinek. Bardzo fajny, Filip. Dzięki za... Dzięki za wspólną grę, piona. Bo oczywiście trzeba sobie dać pionę.
No i...
No i to chyba na tyle. Filip pożegna się.
Cześć, siemanko.
I żegna was Sebek, Sebek, narka.